Święcenia kapłańskie przyjąłem 19 maja 2007 roku, a więc już kilkanaście lat temu, wraz z trzema moimi współbraćmi. Pamiętam, że to było dla mnie bardzo wielkie przeżycie, szczególnie podczas litanii do Wszystkich Świętych, kiedy leżeliśmy krzyżem i kiedy wstałem, to czułem się taki bardzo jakby zmęczony, taką odpowiedzialnością tego wszystkiego, co przyjmuję. Była to dla mnie też bardzo wielka radość, że w końcu mogłem święcenia kapłańskie przyjąć. Wcześniej były oczywiście śluby wieczyste, wcześniej był diakonat i to był początek tej drogi. I za to nieustannie dziękuję Panu Jezusowi.
Szczerze mówiąc, pamiętam zapłakaną twarz mojej mamy. <laughs> To chyba najbardziej. A reszta to troszkę tak przez mgłę pamiętam. To takie zestresowane, zbyt duże przeżycie było. I dlatego być może.
W dzień święceń kapłańskich zacząłem doświadczać czegoś, czego ewidentnie nie jestem godzien i za to Bogu dziękuję.
Wiem, ale to w ogóle rewelacja. Po święceniach kapłańskich nie wiedzieliśmy w ogóle o tym. Przyjechały dzieci z Rabki, ponieważ był z nami święcony ksiądz Szymon Janiczek. No i z jego rodzinnej parafii przyjechały takie małe dzieciątka krakowiaki z małymi bukiecikami niezapominajek i każdemu z nas wręczyły. I to było tak świetne, tak piękne i takie radosne. Te dzieci były takie przejęte w ogóle, nie? Podchodziły do nas i składały te życzenia. No i to było fantastyczne. I tak mi się od razu skojarzyło, że początek pijarskiego, kapłańskiego życia właśnie jest związane z dziećmi. No i to jest piękne, to jest nasze życie, praca dla dzieci i młodzieży.
Moment nałożenia rąk. To jest chyba moment, kiedy stajemy się kapłanami i to jest bardzo ważny moment, który pamiętam i gdzieś sobie pielęgnuję.
Ze święceń kapłańskich wspomnienie. Znaczy pamiętam na pewno dużo bardzo bliskich osób, które były dla mnie ważne i były obok mnie w tym dniu.
Głębokie przeżycie.
I Ojciec Święty, będąc w poszczególnych miejscach, miastach, miejscowościach Polski, udzielał różnych sakramentów, a właśnie w Lublinie był sakrament święceń kapłańskich. To wielkie przeżycie. Cieszę się, że mogę właśnie dostąpić tego daru otrzymania święceń z jego rąk i zawsze wspominam jego słowa, które mi jakoś utkwiły w pamięci, właśnie które mówił w homilii: macie służyć ludziom na tej ziemi. I właśnie zawsze, ilekroć wspominam jego słowa, to mobilizują mnie do większej służby ludziom i dzieciom.
Przypominam sobie moje święcenia diakonatu i moje święcenia prezbiteratu kapłańskie. I one były całkowicie różne, bo przy święceniach diakonatu miałem olbrzymie wątpliwości, a przy święceniach prezbiteratu mogłem się już tylko i wyłącznie cieszyć.
Ponieważ 3 lata temu zmarł mój tato, więc takie bardzo mocne wspomnienie ze święceń to jest moment, w którym już po liturgii wyszliśmy razem z kościoła, tak? I to zostało na zdjęciu. Każdy z nas patrzy w inną stronę, ale jesteśmy razem. I to jest dla mnie taki bardzo mocny obraz i bardzo dużo mi też daje w życiu kapłańskim dzisiaj.
Byłem zaszczycony i wyróżniony z mojej rodzinnej parafii. Proszę sobie wyobrazić, że jestem po 140 latach z naszej parafii Matki Bożej w Kazimierzy Małej, to jest kielecka parafia. Po 140 latach byłem pierwszym kapłanem, a po mnie dzięki opatrzności Bożej jeszcze dwóch poszło już do diecezji kieleckiej. Jak ja przeżyłem prymicję, no czułem się szczęśliwy, no bo jak to taki prosty chłopak ma pełnić funkcję Chrystusowej posługi. Szczęśliwy byłem, że jestem pierwszy, że pierwszy. I dziękowałem za to Bogu i modliłem się i modlę się nadal o nowe powołania kapłańskie. Szczęść Boże.
Taki moment, kiedy czułem się taki wzięty właśnie przez Pana Boga i posłany. To jest chyba najlepsze słowa opisujące to, co wtedy przeżywałem.
Wspominam to dawne wydarzenie i myślę sobie, że gdybym miał na nowo wybierać, wybrałbym to samo.
Święcenia kapłańskie były dla mnie niesamowitym przeżyciem, co widać na filmiku, który stworzył wtedy zespół medialny, że nie byłem w stanie uklecić, zresztą jak to do dzisiaj jest, jednego porządnego zdania, więc się motałem, ale z wielką radością w sercu.
<laughs> Emocje, wtedy się nie przeżywa emocji, dopiero później dochodzi do ciebie, że jesteś kapłanem.